Mówisz Rzeszów, krzyczysz Stal. Stalowska Brać. Oficjalny podcast kibiców Stali Rzeszów.
Witamy bardzo serdecznie, z tej strony Stalowska Brać w składzie.
Michał?
Cześć Seba, z tej strony.
No i ja, Maurycy. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o dwóch ostatnich naszych meczach wyjazdowych, czyli mecz pierwszy w Elblągu wygrany 1-0 oraz ostatni mecz w niedzieli, czyli zwycięstwo w Raduni Stężyca. No i wrzucimy dzisiaj też na ruszt to, co nas czeka w najbliższą sobotę o godzinie 19, czyli Wisła Puławy. Ale po kolei. Panowie, w meczu z Elblągiem nie mogło zagrać czterech podstawowych zawodników, dwóch środkowych obrońców, czyli Paweł Oleksy, Łukasz Góra. Nie mógł zagrać Patryk Małecki, ale też za kartki pauzował Bartłomiej Poczobut. Sebastian, jak oceniasz to spotkanie? Czy gra naszego zespołu w mocno zmienionym składzie ciebie zaskoczyła?
Wiesz co, szczerze ci powiem, że dawno się nie umęczyłem tak oglądając jakikolwiek mecz i wcale tutaj nie piję do naszego tylko zespołu, ale też do zespołu gospodarzy. No po prostu zęby bolały, męka, wyglądało to bardzo słabo i bardzo ciężko się to oglądało. Tak ciężko, że no niemalże musiałem się sam prosić, żeby do końca tego meczu wytrzymać. Natomiast co do naszej gry i linii obrony, no to na pewno można być zadowolonym, bo zachowaliśmy czyste konto w tym meczu i pomimo tego, że ta obrona zagrała w takim ustawieniu, jakim zagrała, no to na pewno należy w pierwszej kolejności rozliczać tą obronę zarówno jak i bramkarza z tego, że bramki nie padły. I na pewno na plus i bramkarz, i obrona, no bo zero z tyłu i wszystko okej. Natomiast jeżeli miałbym do tego dołożyć coś ekstra, czyli na przykład wyprowadzenie piłki, jakieś dokładne długie podania ze strony naszych obrońców, no to tego nie było. Natomiast nie to pozwoliło nam strzelić bramkę i wygrać w tym meczu. Tyle ode mnie.
Wyprowadzenie piłki wspomniałeś, Seba. No, brakowało Bartłomieja Poczobuta, więc naszego mózgu, który od tyłu wyprowadza piłkę. Zastąpił go Marcel Kotwica. Nasze wyprowadzenie piłki różniło się niż w poprzednich meczach, ponieważ graliśmy po prostu, wyprowadzaliśmy piłkę bokami, czyli albo lewą stroną Piotrem Głowackim, czy też prawą stronę Marcim.
Jak oceniasz to ustawienie Seba i to wyprowadzenie piłki?
Wiesz co, no w ofensywie generalnie obydwa zespoły jakoś nie powalały w tym meczu. No my z racji tego, że gramy już od bardzo długiego czasu tym naszym ustawieniem 4-4, 4-3-3, więc te schematy są dosyć dobrze wypracowane i nawet jak wchodzą zastępcy do środka, no to próbują to robić, okej, tu im może nie wychodziło, tu natomiast boki nasze, czyli Głowa i Marcin, no to wiadomo, że zawodnicy na bardzo wysokim poziomie w drugiej lidze i to no starali się robić, wychodziło im trochę lepiej, no natomiast ogólnie ten mecz pod kątem ofensywy był bardzo słaby, bo jak spojrzałem na Olimpię Elbląg i na tych młodych zawodników, którzy w przodzie starali się coś zrobić, no to brakowało im po prostu umiejętności i mieli ogromne problemy z kreowaniem jakiejś akcji do przodu. Natomiast plus dla Marciego, bo sami widzieliście przypadkowe jakieś przebitki, piłka spada w obrębie pola karnego, szesnastki i Marci po prostu robi to, co wielokrotnie powtarzamy między sobą. Strzał zza pola karnego mocny po długim rogu i witam bez szans.
Michał, a oceń nam nowych zawodników w pierwszej jedenastce, czyli zmienników. Rzuć ich na ruszt.
Jeśli chodzi o zawodników, którzy wskoczyli w miejsce naszych etatowych pierwszy garnitur, no to jeżeli chodzi o obronę parastoperów Wrona, Kuc, zagrała poprawnie. Było momentami nerwowo pod naszą bramką, ale no w większości przypadków radzili sobie. Pamiętajmy, że nie był to pierwszy mecz, w którym obaj panowie grali ze sobą w linii pomocy. Widać, że nie jest ta gra wśród nich płynna, natomiast nie było tragedii. Jeżeli chodzi o Marcela Kotwicę, no to on miał najtrudniejsze zadanie, ponieważ no musiał wejść w buty Bartłomieja Poczobuta i no tutaj widać, że nie jest on tak bardzo kreatywnym zawodnikiem jak Bartek. Bardziej skupiał się na odbiorze piłki, więc no tutaj była ewidentna luka w grze do przodu naszego zespołu. A nasz młody napastnik Sadłocha no starał się szarpać z przodu bardzo mocno, natomiast przynosi dość niewielki skutek. Raczej nasza gra tutaj była prowadzona bokami i tutaj nasz napastnik średnio tutaj miał tutaj możliwość do pokazania się. Ogólnie jest to, jak to się mówi, mecz walki, czyli mecz nieciekawy, jak powiedział Sebastian. Tak naprawdę to, co ciekawego było w tym meczu, no to działo się na trybunach za sprawą naszej wyjazdowej ekipy kibiców. Bardzo ładna oprawa. Tak to no, cieszą 3 punkty. Fajna bramka Dominika Marczuka.
i tak naprawdę mecz do zapomnienia.
Mi na pewno co ja zapamiętam po tym meczu, to kulisy spotkania, w których i wypowiedź trenera Daniela Myśliwca o tym, jak to nasza drużyna bez czterech podstawowych zawodników sobie poradziła. Mi to przykuło to moją uwagę i to zapamiętam, bo zaskoczył mnie trener swoją przemową na plus oczywiście. No i zwycięstwo. Pamiętam w rozmowach między nami przed meczem, że mieliśmy pewne obawy co do przebiegu tego spotkania, ale najważniejsze 3 punkty i mogliśmy spokojnie przygotowywać się do meczu kolejnego wyjazdowego z Radunią Stężyca. Bardzo niewygodny rywal. Tu też zagraliśmy osłabieni bez czterech podstawowych zawodników, tym bardziej zabrakło naszych właśnie bocznych obrońców, czyli Dominika Marczuka, który doznał kontuzji na kadrze do lat 20, pauzował za kartki Piotr Głowacki. Zabrakło po raz kolejny Patryka Małeckiego, ale również Pawła Oleksego. I tu Sebastian, czy drużyna Stalowska zaskoczyła cię w tym spotkaniu czymś?
Na pewno zaskoczyła na plus, chociaż nie wiem, czy to można mówić o zaskoczeniu, bo ten mecz wyglądał zgoła inaczej niż ten z Elbląga. Po prostu obydwie drużyny, no my zdecydowanie w pierwszej połowie nastawiliśmy się na takie granie bardzo ofensywne i było to z kolei widoczne, że przeciwnik się cofnął i po prostu dał nam grać, czekał na może jakąś kontrę, no i się nie doczekał, po prostu zagraliśmy w ofensywie bardzo dobrze, wychodziło nam dużo takich zagrań właśnie po schematach, było też takiej, powiedziałbym, dużo dokładności w podaniach jak na zmienników, którzy wystąpili w tej drużynie, no bo naprawdę ja byłem zadowolony, a jednocześnie zaskoczony z postawy Rafała Maciejewskiego. Wiadomo, że ten zawodnik bazuje na wydolności fizycznej, jest szybki, wybiegany, świetną ma kondycję, natomiast no, nie spodziewałem się aż tak dobrego występu jego w defensywie. Natomiast po drugiej stronie grał młody Ławrynowicz, który oprócz tej lewej nogi, no to tam za wiele zalet w swoim wykonaniu nie pokazał, nawet został zdjęty tam w około 70 którejś minucie, bo już nie miał sił po prostu biegać. No, natomiast ogólnie jako drużyna zagraliśmy bardzo fajnie w ofensywie i to się na pewno może podobać.
Michał, jak ty ocenisz właśnie naszych bocznych obrońców?
Jeśli chodzi o bocznych obrońców, to tak jak wspomniał Sebastian, pomimo tego, że mieliśmy po obu stronach na wahadłach zmienników, to zagrali oni poprawne zawody. Mnie bardzo cieszy postawa właśnie naszego nowego nabytka Ławrynowicza, który nie popełnił jakichś większych błędów w obronie, zagrał bardzo poprawne zawody i może być tutaj alternatywą w przyszłości dla Piotrka Głowackiego. Natomiast jeżeli chodzi o Maciejewskiego, no to można powiedzieć, że od dłuższego czasu najlepszy występ tego zawodnika. Dość dużo uwag mieliśmy do jego postawy w grze do przodu, a może się okazać, że tak naprawdę największą jakość grając dla Stali pokazuje, jak jest ustawiany na prawej obronie. Więc tutaj nie zawiodłem się na zmiennika w tym meczu. I tutaj no też przebieg meczu pokazał, że nasz blok defensywny był w miarę szczelny. Niestety do pewnego momentu, bo w drugiej połowie sporo nonszalancji się wkradło w poczynania naszego zespołu. Mam wrażenie, że prowadzenie 2-0 trochę uśpiło nas i no, ta bramka dla Raduni padła. No, mam wrażenie, że po takiej bardzo dużej bierności linii defensywnej zawodnik gospodarzy wszedł no, husarską szarżą w kierunku naszej bramki i pomimo, że był otoczony przez naszych obrońców, no to oddał celny strzał, który zaskoczył naszego bramkarza.
Ja od siebie chciałbym dodać, ocenić naszych skrajnych obrońców, bo tak jak Ławrynowicz bardzo pozytywnie zaskoczył mnie w grze ofensywnej, nie bał się, ciągnął, wychodził w uliczki, parę razy tam pokazywał się z dobrej strony, parę razy fajnie zagrał piłkę z pierwszej do Andrzeja, czy też do Bartka Poczobuta. Tak jednak mimo wieku jeszcze jeszcze dało się zauważyć, że trochę ma braki w obronie, więc jakby to poprawił, to rośnie nam nowy Marci, tylko z drugiej strony boiska. Co do Rafała Maciejewskiego i obrony, to gry w linii obrony, to tak jak Sebastian zaznaczyłeś, jest to chłopak, który motorycznie jest dobrze przygotowany, wybiegany, ale no, trochę w tej obronie takiego ustawiania się widać, że nigdy nie grał na tej pozycji wcześniej, że to jest dla niego nowe. Była taka sytuacja w pierwszej połowie, gdzie jego rywal krył rywala od środka boiska zamiast od bramki i tam doszedł, tylko chyba był gwiźnięty, spalony, ale rywal doszedł bez problemu do główki. Więc no tutaj jeszcze sporo pracy w grze obronnej i to po prostu te podstawowe umiejętności, jak ustawianie się pomiędzy bramką a rywalem, no jeszcze trochę tego brakuje, ale jak najbardziej występ na plus. Mnie bardzo pozytywnie zaskoczył.
Nasza dziewiątka, Kacper Sadłocha, który zaliczył bramkę debiutancką, ale też można podciągnąć, że miał asystę, bo w ostatniej minucie spotkania zagrał do Andrzeja Prokicza, który zamknął spotkanie bramką na 3-1, więc bardzo pozytywny występ. Wydaje mi się, że bardziej pasuje mu gra na dziewiątce niż naszemu drugiemu zmiennikowi Patryka Małeckiego, czyli Kacprowi Piątkowi, bo tamten chyba bardziej jest ofensywnym zawodnikiem w linii pomocy, lepiej mu się gra niż na takiej klasycznej dziewiątce, więc debiuty jak najbardziej na plus, to cieszy. No i zwycięstwo. W Raduni bardzo ciężko się gra, to jest chyba ich druga dopiero porażka u siebie, więc po dwóch meczach wyjazdowych zdobywamy 6 punktów, utrzymujemy status quo, 14 punktów przewagi nad trzecią drużyną, więc tylko się cieszyć. Panowie, czego spodziewacie się po sobotnim spotkaniu z Wisłą Puławy, która, przypomnę, w rundzie jesiennej, tej klasycznej, jako jedyna pokonała naszą drużynę? Sebastian?
No, wszyscy pamiętamy, myślę, ten mecz z poprzedniej rundy, bo on bardzo fatalnie się dla nas zaczął i takie błędy to się pamięta bardzo długo, jak popełni nasz bramkarz. No, natomiast, no, bądźmy szczerzy, Puławy jakoś dobrze nie weszły w tą rundę, a poza tym no, drużyna ze środka tabeli, która w ogóle nie powinna nam przeszkodzić w odniesieniu zwycięstwa. Ja typuję pewne zwycięstwo, może nawet i 3-0. Natomiast trochę wrócę do Kacpra Sadłochy, bo mieliśmy przyjemność już go oglądać właśnie w dłuższym wymiarze czasu i można już tak w miarę obiektywnie powiedzieć o tym zawodniku parę słów. I na pewno na plus to to, że to jest zawodnik z bardzo dobrą koordynacją, z dobrą techniką, z dobrym strzałem, prawa, lewa noga, z tego co zdążyłem zaobserwować, i czujący się pewnie, jak jest ustawiony twarzą do bramki. Wtedy może właśnie korzystać z tych swoich atutów i to wykorzystał właśnie przy strzeleniu bramki, bo on wbiegł na trudną piłkę, sięgnął ją głową, skierował do bramki. To była bardzo trudna techniczna akcja, wymagająca bardzo dobrej koordynacji. To na plus. Natomiast ja uważam, że na pewno to nie jest dziewiątka, wysunięty napastnik, bo on nie umie, nie potrafi, źle mu to wychodzi granie tyłem do bramki i też ma problemy takie z instynktem napastnika. Ciężko być skutecznym napastnikiem, jak się nie idzie w ciemno, w światło bramki na pierwszy słupek. Tyle ode mnie.
No fajnie podsumowałeś jeszcze Kacpra. Michał, co sądzisz o tym, znaczy inaczej, Nie wiemy, jak wygląda znów powrót do zdrowia Patryka Małeckiego, więc tutaj jest znak zapytania. Jeżeli by się okazało, że Patryk nie zagra, postawiłbyś na Kacpra Sadłochę czy Piątka?
Patrząc na ostatni występ Kacpra Sadłochy, no to myślę, że na niego, bo zdecydowanie się w tym meczu z Radunią pokazał z pozytywnej strony, więc postawiłbym na niego w meczu z Wisłą Puławy. Sam osobiście ten mecz uważam, że wbrew temu, co mówi Sarze, nie będzie to aż tak łatwe spotkanie. Myślę, że tutaj wygramy to spotkanie u siebie, ale 2-1. Myślę, że tu niestety atak Puław może ukłuć nas dość boleśnie i nie skończymy tego spotkania z czystym kontem.
Dobra, dzięki. A to teraz Sebastiana zapytam. Jeżeli by się okazało, że Marcin dalej nie jest zdolny do gry, to zostawiłbyś Sebastian Rafała Maciejewskiego w linii obrony na tej prawej stronie, czy szukałbyś kogoś innego?
Jest to, biorąc pod uwagę występ Rafała w Stężycy, to zdecydowanie postawiłbym jeszcze raz na niego. Myślę, że chłopak dostał szansę, udowodnił, że jest w dobrej kondycji fizycznej i że na tej pozycji potrafi zagrać. No natomiast gdyby się coś działo faktycznie niepokojącego w tym meczu, w ogóle na całej prawej stronie, no to mamy w odwodzie Franciszka Polowca, także jest zabezpieczenie.
Panowie, a teraz tak luźno pytając, nie sądzicie, że teraz jest czas, żeby właśnie też powoli zaczynać ogrywać tych młodych i dać na przykład zadebiutować, po raz kolejny wypuścić w pierwszym składzie właśnie Franka Polowca i innych młodych szykować już do następnego sezonu? Michał?
Awans przy obecnej sytuacji punktowej naszego zespołu, no to awans wydaje się rzeczą raczej już pewną, więc pomału nowe twarze, młode twarze mogą do pierwszego zespołu być wprowadzane. Mam nadzieję, że właśnie Ławrynowicz na lewej stronie będzie miał coraz więcej szans, żeby się pokazać. O wartości naszego kapitana Piotrka Głowackiego, no to już od dawna wiemy, że to jest bardzo mocny punkt naszego zespołu, natomiast młody, perspektywiczny lewy obrońca to jest, można powiedzieć, towar deficytowy na rynku piłkarskim, więc jeżeli udałoby się nam wychować takiego lewego obrońcę z drygiem ofensywnym, no to to jak najbardziej byłoby czymś bardzo pozytywnym. Na pozostałych pozycjach, no myślę, że trener wraz z upływem kolejnych spotkań na pewno będzie stawiał na coraz większą liczbę młodszych zawodników.
i przygotowywał ich pod ewentualną grę w pierwszej lidze, bo nie zapominajmy, że tam też jest wymóg młodzieżowca, wprawdzie tylko jednego na boisku, ale to zawsze jest wymóg i trzeba mieć w tym zakresie również szerszą ławkę, a nie tylko jedno, dwa nazwiska.
Na pewno, Michał, jeden młodzieżowiec w pierwszej lidze ma grać? Nie dwóch?
Tak, jeden na bank.
Okej, dobra, bo tego nie wiedziałem. Chyba w zeszłym sezonie jeszcze miało grać dwóch, a tylko jeden młodzieżowiec miał grać w Ekstraklasie, ale to może się zmieniło albo coś pomyliłem. Głównie koncentruję się na tą chwilę jeszcze na drugiej lidze. Panowie, dziękuję za dzisiaj. Naszych kibiców chciałbym wszystkich serdecznie zaprosić na sobotni mecz z Wisłą Puławy. Przypomnę, sobota, godzina 19. Tych, którzy jeszcze nie zakupili biletów, zachęcamy do połączenia, znaczy do zakupu w promocji dwóch biletów, czyli za 20 zł bilet na mecz z Wisłą Puławy i w promocyjnej cenie jest za 15 zł bilet na Ruch Chorzów. Pamiętajmy, że za trzy kolejki Wielkie Święto w Rzeszowie przyjeżdża do nas Ruch Chorzów, więc będzie się działo. Teraz jest możliwość dla tych, którzy kupią bilety połączone, czyli na Wisłę Puławy i na Ruch Chorzów w promocyjnej cenie 35 zł. Więc bardzo wszystkich zachęcamy do wcześniejszych zakupów biletów na mecz z Ruchem Chorzów również. To pozwoli naszym władzom klubowym ogarnąć i otworzyć szybciej drugą trybunę, więc jak najbardziej widzimy się w sobotę o godzinie 19 i zbieramy siły na kolejny mecz przy Hetmańskiej z Ruchem Chorzów. Panowie, dziękuję za dzisiaj i widzimy się w sobotę na Hetmańskiej. Hej Stal!
Mówisz Rzeszów, krzyczysz Stal. Stalowska Brać. Oficjalny podcast kibiców Stali Rzeszów.